Ej, kurde.
No nieźle.
Ej, ja muszę, kurde, chyba jakiś koc powiesić na, to, na, te, na ten, ten, jak to się nazywa, na ten, na te, na te coś, coś, bo mnie to drażni.
W ogóle jakiś szeroki dołek, what the fuck.
No bo tu możesz do...
Bladii, Bladii wieszający kosz, zapraszamy na odcinek.
Bo tu możesz do wody ten, nie? Wpaść i to dlatego. Ej, nie to żebym coś na, że marudził, ale strasznie słabo mi idzie.
A pod tabem, no zobaczmy.
Uff, dobra, na chwilę, na chwilę wracam.
cztery pięć pięć zero.
Uff, będę musiał coś powiesić. Kurde, będę musiał powiesić koc, ale muszę grać!
Jak zrobić fajny odcinek?
<laughs>
Wieszaj koc na odcinku.
Cicho! Kurde, nie mam teraz gdzie to położyć.
Poradnik dla opornych.
<laughs> No, trzeba to kiedyś zrobić, co nie? Lepiej zrobić to na odcinku niż po.
Hashtag funny moments.
No, dobra. Teraz się skupić mam.
Wow, wpadło chociaż. Come on!
Dobra.
Dobra, poobserwujmy Hadesiaka.
Dobra, poobserwujmy Hadesiaka, ja idę wieszać moją tą dalej.
<laughs> Hadesiak! Nie, bo spadniesz tam.
To jest... To jest żałość.
Przesuń się bardziej. Prawie hole in one.
No, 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 no!
Dobra, troszeczkę to powinno mi pomóc i powinno być lepiej, ja powinienem być odrobinkę lepiej widoczny, tak żeby mnie to nie drażniło.
Or.
Przygotowuję się do obrony magisterskiej i tak sobie myślę, no dobra, zrobię sobie małą przerwę, a co można robić w przerwie od nauki, od pracy? No można sobie w ten, no wiecie, no <laughs> pokręcić sobie, co nie, tym, tym spinnerem. Teraz jest szał na to, to mówię, też chcę być fajny, też sobie kupię.
Ale nie pykło.
Przejdźmy do triku.
Tsunami. Dobra, tym razem mamy to zapakowane. O nie, nie, siupiderku! Stój! Nie rób mi krzywdy! Nie zabijaj mnie! Nie, nie! Aaaa! Aaaa! Aaaa!
Bolało?
Tak! Postrzeliłeś mnie! Daj na chwilę to. Nie ma na świecie youtubera takiego, który myślałby lepsze historie od kapitana Bladiego. Każdy jego odcinek szybko się cię rozbawi, czasem w Hide and Seeka się pobawi, albo w D B D generator naprawi. Gdy swoje elo elo krzyknie, smutna mina z twarzy od razu ci zniknie. Możesz się też przestraszyć tego, ale pamiętaj, on się ciebie boi bardziej niż ty jego. To, to jest bardzo ważny tekst. Jeśli nigdy go nie poznasz, czeka cię zguba. Nie poznasz również wtedy tej najlepszej strony YouTube'a. A jeśli to usłyszysz, daj mu teraz suba.
Mu teraz.
<laughs> Yo, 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 yo!
Dwa pytania, a mianowicie, mieszkasz sam czy z kimś? Jeśli tak, to z kim? Oczywiście, że z Flarkiem. Czy masz dziewczynę, narzeczoną żonę? Mam Flarka. A na dachu wcale nie biega.
Skoro pociąg
Biedny detektyw Hadesiak.
Eee.
Całkowicie sam. Zdany tylko i wyłącznie na łaskę Bladeusza.
Co?
Okej.
Ja jeszcze żyję.
No, ja też żyję jeszcze.
Jak to się mówi, Hadesiaku? Kto po dachach wojuje, ten z dachów spada.
Stare polskie przysłowie. Znane i lubiane. Elo, Flothar.
Ja, od początku rundy.
Ja, ja, biegnę, biegnę, biegnę,
Dobra, idzie polska policja.
No
That's the sound of the police.
Ale ja nie miałem od początku, jeszcze od, od, na odliczaniu, a Matiemu się zniknęła skinek, jak się rozpoczęła runda.
U. U, nie skina, zabić,
Halo, Mano, czemu tu
To
Oj,
hałasujecie?
Czemu co?
Ten.
Czemu tu hałasujecie?
Bo jestem konduktorem.
Dobra, panowie, wiecie jaki jest problem przy kotłowni? W tym? W
No właśnie, życie ma sens. Nie przejmuj się tą depresją, pomyśl, że inni mają gorzej.
Tak. Nie, rozchmurz się! Wiecie, jak uleczyć osobę chorą na depresję?
Tak.
Nie masz co, nie ma, nie ma co. Życie
Nie masz co, rozchmurz się, nie przejmuj się, inni mają gorzej.
Przejmuj się.
Pomyśl, pomyśl że, że to już było. Musisz,
No, to już minęło.
To już minęło.
Już nie możesz żyć całe życie jednym problemem.
tak.
Manojku, czemu chcesz mnie zabić? Wytłumacz.
Jezu, nienawidzę z wami grać. Wy naprawdę ra raczycie tą grę, wy nie potraficie grać.
Gramy.
No.
No.
Ja, ja chyba na to forum się zapiszę tam.
Właśnie. Wiesz, wiesz, Bladii, że są fora, że ten mówią o nas, że my jesteśmy
Tak, słyszałem.
Czekaj, posuń się, Sobie...
gównami.
Siemano, ja nazywam się Manoyek i też
Siemano, ja słyszałem jakiegoś cześć.
Kto, kto to właśnie?
Pieseł, Pieseł oszukista.
Furman, Furman.
Furman ma inny głos, jak mówi do mikrofonu.
Ale o co chodzi?
Co to jest? Ej, bo ktoś chyba wbił na nagrywki.
Ej, co jest ziomek? Jakiś nowy youtuber.
Ej, ale wiecie, że ja aż specjalnie odpaliłem T S A, żeby zobaczyć?
Cześć.
To przepraszam.
Ej, znowu, znowu jest, znowu przyszedł.
Ej, kto to był?
Znowu ziomek przyszedł jakiś na T S A, what the fuck?
Ziom nam wbił.
Diabeł, za nami idzie jakiś zdrajca.
Czemu Manojek do mnie strzelił? Widziałeś to?
To było takie, wiesz.
Funny moment.
Możesz oddać raz, dobra.
Ale fajnie.
Takie...
Nie, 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 nie.
Diabła siedemset złotych.
Ale po, po,
Gnoju najgorszy.
Cześć, Admiros.
Ale mi jest smutno.
Ładne masz futerko.
Elo, mamo.
Czy tak rzucasz?
No.
No
Co? Pokażę ci sztuczkę, patrz. Znikasz jak moje siedemset złotych, ziomek.
Co?
Diabeł zabił Manojka.
Tak, zabiłem. I był traitorem!
Diabeł zabił Manojka.
Co tu się wydarzyło? Chwila, bo nie rozumiem tego.
Rzuciłem granat.
Bardzo dobrze, diabeł, szanuję za to.
Bo zrobiłem funny... Bo zrobiłem funny moment, ale Manojek jest traitorem.
Wait, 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 wait.
random
Znowu? Tak! Jesteś errorkiem.
Ej, ale no offense, ziomek, jak coś.
Możesz powiedzieć, że jesteś horrorem, głupia kurwo.
A.
Może tak.
Nie, nie, to tak nie mówimy właśnie do siebie, bo wtedy mógłby mnie zabić.
A, faktycznie.
To ja tak nie mówię do niego.
Ojej.
Ej, Ignacy obraził Admirosa, może go zabijemy za to.
Pierdalaj.
O!
Mnie też teraz obraził.
Polowanko chyba na Ignacego tutaj.
Polowanko na
Chyba tak, chyba tak.
Eee, jakiś polowankę siusiu.
Kultury trochę chamie.
Wypierdzielaj za bramę, ziomek!
Bo cię odholuję!
Ale z bliska, nie no. Silent A W P jak ostatnia pizda. Dobra.
Ale z bliska, Silent A W P jak ostatnia pizda. Ile masz H P? Windows X.
No.
Ej, z czego się śmiechawa, ja nie wiem z czego.
Ja też nie wiem, kurwa, śmiechawa się pan, słuchaj tutaj.
To był najlepszy, to był najlepszy kurwa rap ever.
Diabeł, czy się popłakałeś?
Popłakałem
Ja jestem jedynym, który się śmieje z tego rapu.
Ja się popłakałem.
Ja też się śmieję.
Aha, dobra, Faktycznie, godnie siebie
No bo to było śmieszne.
O nie.
przeciwnicy.
Chłopaki, kurwa.
Kurwa, idź być gruby.
To niezłe rapy.
To jak Eminem teraz battle stary, H D ósmej mili.
A ja zrobiłem uśmiech kosmity.
Trzeba, strzelanka jakaś była.
Ej, bo panowie, no minęło dwadzieścia sekund rundy, jeszcze nikt się nie zabił.
No,
Jest diabeł, co ci
Uśmiech kosmity, kurwa, nie wiem.
No przestań, pizdo!
Co tam się dzieje? Co się
Zabiję ciebie, nie mogę!
Co?
Co, co, ej, co tu się dzieje?
Ja chodziłem, zabijałem ludzi, oni się cieszą, nie?
Zsikałem się.
Ej, zaczyna się niekontrolowana śmiechawa.
Ja
Zaczyna się
Ej, mam całe, co popłakałem się, mam całe oczy czerwone, jakbym ćpał.
Nie płacz, będzie dobrze, ej.
A to przypomina mi się, jak
O,
Synu, czemu masz- Jak to, synu, czemu masz czerwone oczy?
wsadzałem to pętą.
Paliłem marihuanę. Nie kłam, pizdo, płakałeś.
Uuu.
Diabeł, Admiros i Marcin!
Jaki kurwa Marcin? Elektroniczny Marcin.
Elo, elo.
Elektroniczny Marcin!
Zmęczyłem się.
Diabeł, dochodź tam szybko. Dołączaj się szybko.
Tak,
By, by, był camshot?
Dołączony.
Jak, jak, jak słyszeliście, Diabeł i Admiros świetnie się ubawili właśnie przed chwilą.
Klask, klask.
Klas, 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 klas.
O, nadal słychać, że się świetnie bawią.
Tak?
A dzisiaj zagramy sobie właśnie wyścig kulków. Dobra, możemy zaczynać.
Ale, ale powiem wam, zapierdalam takie małe te. Takie małe kurwa króliczki Energizera.
Pyr, pyr, pyr.
Tak, ja wezmę moją ten.
Idziemy, Dobra.
opaskę.
Eee, zmieniamy mapę. Żeby zmienić mapę, musimy wyjść.
No nie.
Dobrze, to się czepał sobie.
Diabeł.
Dobra, let's go.
Dobra, ja hostuję znowu następna mapę. Ta będzie, miejmy nadzieję, że ta będzie już o wiele lepsza.
Gwiezdnych Wojen, Ben Kenobi. Jak lecieli ta Gwiazdę Śmierci.
Nie oglądałem Gwiezdnych Wojen.
Jak mogłeś diabeł?
Co zrobiłeś? Co zrobiłeś? O!
Diabeł!
O! Taki ludzie tak chodzą, tak dupa ich wsysa.
Czekaj. Czekajcie, spauzujmy na chwilę nagranie, muszę usunąć pewną osobę ze wszystkich kontaktów.
Ja wyciszę Admirosa.
To poczekajcie chwilę, ja się skoczę do klopa.
<laughs> To był żart!
To był żart!
<laughs> Nie wierzę w to, Marcin.
Co, poszedł? Dobra, to będzie stało.
O, to był żart przecież.
Nie, no, ale i tak wszyscy muszą dać ready, on nie dał not nie ready.
<laughs>
Tu, tu widzisz, Admiros, po co to prowokowałeś?
No nie, sprowokowałem Marcina, ale to przecież był żart, było sto procent fake.
No, Pomyślał, powiedziałeś, że sobie, A, no tak, Admiros będzie usuwać teraz
Powiedziałeś mu i nagle zachciało. O nie!
Tak.
ze wszystkich znajomych diabeła.
No, dokładnie.
Dużo czasu jest, zanim usunie z Facebooka, z Steama, z YouTube'a.
No.
Przerwa reklamowa.
No, z telefonu. Dobra, to może zagrajmy.
Szyszki, Admirowski.
Yy, Pararoski, jeśli już.
Parówki Admirowski.
Pararoski.
Дискотека, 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 это дискотека века. Эй, диджей, эй, битмейкер, эй, уличный dancer, шейкер, шейкер, эй, party maker.
Co nie?
Nie wiem, może zróbmy, poróbmy coś, pokażmy może do kamerki coś fajnego. Ja na przykład mogę pokazać, że mam szyszkę.
Śmierdziela.
A ja mogę na przykład tańczyć.
<laughs> Ja mam szyszkę, która jest ze mną od zawsze, zawsze siedzi przy moim monitorze, co nie?
No.
Szyszeczka.
Tak? Ty śpisz, ty śpisz ze szyszką?
Nie, ona, ona, ona szepcze do mnie czasami.
No.
Tak czasami robi.
No, nie wiem.
Y, mam jeszcze taką opaskę fajną, taką, o, heavy, heavy metal.
A ja mam drewnianą fajkę i-
Admiros, musisz się nauczyć, że jedyne, z czym się śpi pod poduszką, to jest A K czterdzieści siedem. Tylko to.
Ja mam drewnianą fajkę taką.
Nic, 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 z niczym innym.
Drewnianą fajkę.
Mhm. W mordzie.
To bardzo, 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 bardzo
Dziadkową, dziadkową fajkę.
O nie, nie, szupiderku! Stój! Nie rób mi krzywdy, nie zabijaj mnie!
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family. Дискотека, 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 это дискотека века. Эй, диджей, эй, битмейкер, эй, уличный dancer, шейкер, шейкер, эй, party maker.